Nieraz opowiadałem w swoich filmach o orbitrekach, o rowerkach, że są to super opcje i one rzeczywiście, tak samo jak bieżnia, pomogą Wam schudnąć. Natomiast po pierwsze, może zróbmy takie kilka rzeczy. Po pierwsze, to czy to będzie bieżnia, orbitrek czy rowerek, to tak naprawdę zależy od Ciebie, bo to są zupełnie inne aktywności i jeżeli mówimy na przykład o kupieniu czegoś do domu, no to zależy, jaką macie chatę, czy to ma być coś małego, czy to może być coś większego. Bieżnia trochę bardziej pewnie hałasuje. Jeżeli na nie biegacie, no to nie wiem, serial będzie trudniej oglądać, dlatego na przykład ja wybieram rowerek, bo sobie mogę wieczorem, nie wiem, puścić kawałek jakiegoś filmu czy czegokolwiek i mogę sobie na nim pojeździć, mogę zrobić dla Was live'a na TikToku i mogę sobie na tym rowerku gadać. Jakbym biegał na bieżni i robił live'a, niekoniecznie byłoby to, wiecie, fajne, więc jakby musicie uświadomić sobie, co będzie dla Was lepsze, ile macie miejsca w chacie i ile macie kasy, nie? No bo to też pewnie się będzie różniło ceną.